Dla Twych synów piękny wzorze, o Wincenty, Ojcze nasz, zjednoczenia fundatorze, oto dzieci, które znasz.
Duchowe dziedzictwo świętego Wincentego Pallottiego. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego. Posłannictwo Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego. Odcinek 11. Święty Wincenty był przerażony, jak piszą jego biografowie, sytuacją świata, tymi milionami, które czekają jeszcze na zbawienie. Szerzenie wiary było punktem docelowym wszystkich podejmowanych przez niego inicjatyw. Jak stwierdzają naoczni świadkowie, już samo słowo misje ożywiało go i radowało. Wiadomość o misjonarzu, który zginął za wiarę, budziła w nim pragnienie takiej samej śmierci. Na temat misji głosił konferencje, zwłaszcza do duchownych. Z całą gorliwością oddał się obowiązkom kierownika duchowego przyszłych misjonarzy. Mimo trudności, jakich doznał ze strony Związku Lyońskiego, zorientowanego na pomaganie misjom, zawsze pozostał ich głównym propagatorem. Był bardziej inspiratorem niż organizatorem seminariów i kolegiów misyjnych. Pallotti był u początku inicjatyw misyjnych takich ludzi jak ksiądz Marinoni, Arnold Janssen, kardynał Wiseman, Casaretto, ksiądz Rafał Melia. Prawdziwym programem pracy na rzecz misji zewnętrznych są zadania, które wyznacza święty Wincenty trzeciej prokurze Zjednoczenia. Program ten obejmuje budzenie powołań misyjnych, pomoc misjonarzom, modlitwy o powołania misyjne, rozwój pracy misyjnej, rozpowszechnianie pism misyjnych, odpowiednie przygotowanie kandydatów na misję, organizowanie współpracowników misyjnych, tworzenie i utrzymywanie kolegiów misyjnych, organizowanie zbiórek na cele misyjne oraz prowadzenie zebrań budzących aktywność misyjną. Można powiedzieć, że działalność misyjna na zawsze pozostała ważną cząstką działalności Zjednoczenia.
Wszelka działalność związana z ożywianiem wiary będzie jej zawsze podporządkowana. I prawdopodobnie to znaczenie, jakie Pallotti przywiązywał do działalności misyjnej w Kościele, sprawiło, że 6 kwietnia 1983 roku został on ogłoszony głównym patronem Papieskiego Związku Misyjnego. A popatrzmy na rozwój naszej prowincji. 10 października 1902 roku razem z czterema współbraćmi pallotynami odpływa na misję do Kamerunu późniejszy założyciel Stowarzyszenia Apostolstwa Katolickiego w Polsce, ksiądz Alojzy Majewski. W czerwcu 1906 roku wraca do Limburga, a w roku 1907 przybywa do Polski, aby, jak mówi, bez reszty oddać się werbowaniu misjonarzy. Domy stowarzyszenia nazywa domami misyjnymi. Dużo pisze, publikuje o misjach w języku polskim i niemieckim z myślą o zdobyciu powołań misyjnych. We wstępie do książki 4 lata wśród Murzynów pisze: Do napisania wspomnień z Afryki skłania mnie przede wszystkim myśl, aby kochana młodzież, czytająca je, zachęcała się do pracy misyjnej. I właśnie istnienie tylu powołań misyjnych sprawiło, że stowarzyszenie zadomowiło się na ziemiach polskich. Moja praca nad szerzeniem wiary może znaczyć, że albo sam udaję się na misję, jak to czyni wielu, albo werbuję misjonarzy, albo przygotowuję ich do pracy misyjnej. Piszę o misjach, mówię o nich, modlę się w ich intencji, składam ofiary, pomagam misjonarzom czynnie. Ale może też znaczyć: szerzę wiarę wśród niewierzących. Zwracam uwagę na tych, którzy są daleko od Boga. Mam ambicje, aby światu niewiary bardziej skutecznie zaproponować wiarę w Jezusa Chrystusa, między innymi poprzez publikacje, kontakty, pracę duszpasterską. Wiara jednak nie szerzy się skutecznie, jeżeli razem z nią człowiek niesie swoją mentalność i kulturę, także nie dostrzega kultury i wartości drugiego człowieka. Niesienie wiary w świat domaga się od jej głosicieli całkowitej bezinteresowności, zapomnienia o sobie, dostrzegania dobra, które jest u innych. Wiara chrześcijańska nie przekreśla ludzkich wartości. Ona wychodzi im naprzeciw, doskonali je i ostatecznie podnosi ludzką kulturę. W gruncie rzeczy jest to, jak podkreśla Ojciec Święty Jan Paweł II, najlepsza służba człowiekowi.
Aby jednak taką służbę pełnić, trzeba wsłuchiwać się w ludzkie potrzeby, studiować kulturę ludzi, ich myślenie, religię. Trzeba mieć dobrą znajomość religii i własne, dojrzałe spojrzenie na religię. Bez tego istnieje niebezpieczeństwo działania obok, niebezpieczeństwo szerzenia ideologii, która nie wcieli się w kulturę, niebezpieczeństwo działania w pustkę.
Sercem, duszą swą. Pomóż kornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą.